Cześć, z tej strony Emini Trader i zapraszam na dzisiejsze przygotowanie do sesji. Emini S&P, jak widzimy, w dalszym ciągu utrzymujemy się powyżej tej okrągłej bariery 29,00, to tutaj na tych poziomach pomiędzy 29,05 oraz 29,15 tworzony jest aktualny obszar dystrybucji dla aktualnego tygodnia. Jednak to, na co chciałbym zwrócić uwagę tutaj w trakcie dzisiejszego przygotowania, to przede wszystkim przebieg sesji wczorajszej z kilku względów. Jak widzimy, tutaj profil wczorajszej sesji jest dość taki nietypowy. Mamy tutaj do czynienia z dwoma takimi ogonami, czy też knotami na tym profilu, zarówno po stronie północnej, jak i południowej, czyli wydawać by się mogło, że mieliśmy tutaj do czynienia z dwoma próbami wybicia górą oraz dołem z obszaru dystrybucji dnia wczorajszego. Jednak jeżeli popatrzymy na sam przebieg, to widzimy, że tak naprawdę otworzyliśmy się tutaj dosyć wysoko, znacznie powyżej poniedziałkowego zamknięcia. Później mieliśmy, jak to zwykło bywać w takich przypadkach, próby zejścia w okolice tego zamknięcia z dnia poprzedniego, które wyhamowały w okolicach szczytu aktualnego trendu wzrostowego. Później przeszliśmy w taki wąski obszar konsolidacyjny oraz to, co najistotniejsze, czyli tutaj próba ta zejścia w poniedziałkowy obszar dystrybucji, która miała miejsce tutaj, jak widzimy, w ostatnich pół godzinach wczorajszego handlu została ona dosyć szybko zanegowana. Cena powróciła w objęcie wczorajszego obszaru dystrybucji, co z reguły sugeruje nam tutaj chęci do kontynuacji tego trendu wzrostowego, co też widzimy w trakcie sesji nocnej. Aktualnie znajdujemy się na poziomie 29,17, czyli są to tutaj poziomy powyżej wczorajszego obszaru dystrybucji, którego value at high możemy wyznaczyć na 29, 15, 50 w oparciu o czas oraz na poziomie 29, 17, 75, czyli widzimy, że tutaj tworzy nam się taka dosyć ciekawa strefa podażowa pomiędzy tymi dwoma poziomami, na którą będzie można dzisiaj z całą pewnością zwrócić uwagę. To, na co chciałem jeszcze tutaj, o czym chciałem jeszcze powiedzieć, to różnice w tych dwóch ogonach na tym wczorajszym profilu. Jak widzimy, ten To zejście w ostatniej pół godziny handlu odbyło się raczej na niedużych obrotach. Tu szczególnie widać tutaj na tym profilu dziennym widzimy, że tutaj tak naprawdę ilość zawartych kontraktów była niewielka, czyli to tak naprawdę mogło być mały, mały flash crash, taki no, mikroskopijny w oparciu o niską płynność, który został od razu zebrany i powróciliśmy tutaj w objęcia obszaru dystrybucji z dnia wczorajszego. To, co ciekawe, to oczywiście miejsce, w którym wyhamował te spadki. Są to okolice 29,05. Jak dobrze wiemy, są to rejony w okolicach aktualnego poziomu value at low dla obecnego tygodnia oraz jak spojrzymy na profile dzienne, to widzimy, że mieliśmy tutaj do czynienia z próbą wejścia w poniedziałkowy obszar dystrybucji, która została zanegowana tutaj w okolicach value at low oraz powróciliśmy, tak jak wcześniej wspomniałem, w objęcia obszaru dystrybucji wczorajszego, czyli wydawać by się mogło, że tutaj rynek dał nam znak do tego, że chciałby tutaj kontynuować trend wzrostowy. Oczywiście, aby to założenie było respektowane, to przede wszystkim w dalszym ciągu musimy utrzymać się powyżej tego obszaru zlokalizowanego w okolicach 29,09 aż po tutaj 29,11. Jeżeli bykom uda się utrzymać ten rejon i nie zejdziemy z ceną poniżej tego obszaru, to wydaje mi się, że zasadnym będzie tutaj zakładanie kontynuacji wzrostów w okolicy, jak już niejednokrotnie wspominałem, tutaj chociażby 29, 28, 50 jest to value at low dla obszaru dystrybucji z końca września. Tak to w mojej opinii wygląda aktualnie na E-mini S&P. Linia na piasku to 29,0550, jest to aktualny value at low dla aktualnego tygodnia. Przejdźmy zatem do ropy. Tutaj również ciekawa sytuacja. Wczorajsza sesja miała dosyć interesujący przebieg ze względu na jedno z założeń, czy też schematów, o których mówiłem w trakcie przygotowania. Mieliśmy bowiem tutaj do czynienia z tak zwanym poor low na poziomie 63,18, który został zdjęty praktycznie w pierwszej godzinie wczorajszego handlu. Doszło tutaj do dosyć znaczącej, czy też zauważanej akumulacji i cena szybko powróciła Tutaj powyżej, czy też w okolice otwarcia się wczorajszej sesji domknięte zostały, jak widzimy tutaj, te single printy, które powstały w trakcie tego ruchu spadkowego i kontynuowany został trend wzrostowy. To, co istotne, to również fakt, że udało nam się tutaj powrócić w objęcia zeszłotygodniowego obszaru dystrybucji. Jak widzimy, value at low wyznaczyć możemy na poziomie 63,99. Co prawda wczoraj mówiłem o poziomie 63,80, jednak musimy pamiętać, że dzisiaj tak naprawdę rolowane są kontrakty na ropie, stąd ta drobna różnica tutaj. Oczywiście nie mogła mieć miejsca żadne przesunięcie tego obszaru dystrybucji, bowiem jest to obszar dystrybucji dla zeszłego tygodnia. Handel w zeszłym tygodniu oczywiście się zakończył, dlatego te poziomy pozostaną bez zmian, tylko mieliśmy tutaj miejsce, czy tam będziemy mieli miejsce z rolowaniem kontraktów, stąd też tutaj te nowe poziomy są już skorygowane. Aktualnym kontraktem będzie ten kontrakt czerwcowy, który różni się, jak widzimy tutaj, o bodaj 12 tików. Stąd też ta różnica pomiędzy dzisiejszym poziomem, czy też konkretnym poziomem 63,99, który jest poziomem value at low, oraz tym, o którym mówiłem wczoraj. To, co istotne, to teraz to, że aktualnie znajdujemy się kilkanaście, czy też kilkadziesiąt tików powyżej wczorajszego zamknięcia, dlatego też istotne będzie to, jak zareaguje rynek na otwarciu dzisiejszej sesji. W tej chwili znajdujemy się na poziomie 64,60, czyli jak widzimy, są to okolice zeszłotygodniowego poziomu value at high. To tutaj aktualnie rozgrywa się walka o utrzymanie się powyżej zeszłotygodniowego obszaru dystrybucji. Jeżeli byki wyjdą z niej zwycięsko, to oczywiście dosyć szybko możemy mieć tutaj do czynienia z próbami wybicia powyżej 64,83, czyli tak naprawdę zrealizuje się w całości jeden ze scenariuszy, o których mówiłem wczoraj, czyli naprawa tego poor low na profilu dziennym, po której była szansa do przejścia, czy też kontynuacji trendu wzrostowego oraz próby naprawy tego tutaj, tej struktury w okolicach zeszłotygodniowych szczytów. Jak na razie scenariusz ten się realizuje, jednak aby móc w pełni powiedzieć o tym, że tak właśnie będzie wyglądał handel w trakcie dzisiejszej sesji, to oczywiście musimy poczekać na, tak jak wspomniałem wcześniej, pierwsze minuty handlu. Próby zejścia na pewno będą przynajmniej tutaj w okolice wczorajszego szczytu na 64,26 i kwestią tutaj otwartą zostaje to, w jaki sposób zareaguje krótka strona rynku, czy będziemy tutaj, przepraszam, długa strona rynku, czy będziemy mieli tutaj do czynienia z akumulacją, czy też może dosyć szybko powrócimy w okolice tutaj tego poziomu 64,00 i w dalszym ciągu będziemy kontynuowali budowę obszaru dystrybucji poniżej zeszłotygodniowego value area low. Linia na piasku, jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję na ropie, to będzie oczywiście 64,00. To tutaj wydaje mi się, że mogą się rozegrać potencjalne rosy kolejnych sesji, jeżeli oczywiście uda nam się zejść w te rejony, dlatego też longi powyżej, shorty poniżej. Tutaj nie ma za dużej zmiany w odniesieniu do tego, o czym mówiłem w trakcie ostatnich kilku przygotowań. I tak to wygląda z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o E-mini S&P oraz ropę. Mam nadzieję, że dzisiejsze przygotowanie okaże się przydatne i do usłyszenia jutro.